Witam Was w kolejnym odcinku Gotowanie z i Tomkiem.
Hanią.
W dzisiejszym odcinku przygotujemy dla Was wafle z kremem krówkowym. Gościnnie mamy u siebie naszego syna,
Patryka.
To, to, to ja, Patryk, pasjonat gier.
także będzie przygotowywał dla Was wafle z kremem krówkowym.
Będzie pomagał.
Jest to nasz, nasz ulubiony taki fajny deserek. Myślę, że każdy lubi i wspomina z dzieciństwa właśnie wafle przekładane kajmakiem albo masą krówkową. Także zapraszamy do obejrzenia tego filmu. Do tego będziemy potrzebowali około, tak mamy w opakowaniach, kupiliśmy gotowca takiego, wafle tortowe, tak, kwadraciki, no i kajmakowa masa krówkowa. Ona ma około pięćset dziesięć gram, także zapraszamy i pokażemy Wam, jak przygotowujemy nasze ulubione wafle. To teraz na naszą masę krówkową smarujemy sobie na, na tych kwadracikach yy, yy, waflowych. Jest to troszeczkę z tym, jak widzicie, zabawy, ale naprawdę to jest mega, mega pyszne. Także zapraszamy do obejrzenia, jak, jak to przygotowujemy. Tak jak mówiłem, Patryk tu dzielnie z tym walczy. Pokażemy Wam efekt końcowy, jak te wafle wyglądają już po połączeniu ich razem. Pierwszy wafel już jest, już jest gotowy, o jak widzicie. O, i teraz odkładamy go sobie na talerzu i następny smarujemy aż do wyczerpania masy krówkowej.
I samych wafli.
No i wafli oczywiście. Mamy nadzieję, że ta ilość nam tutaj wystarczy. Także pokażemy Wam, na ile to nam starczyło to tutaj. A oto nasz gotowy produkt, czyli wafle, yy, które tutaj dla nas przygotował dzisiaj Patryk. Także mam nadzieję, że podobał Wam się ten pomysł. Zapraszamy do obejrzenia filmu i następnych filmów na naszym kanale. Wam życzymy smacznego i dziękujemy Patrykowi, pasjonatowi gier, który dzisiaj u nas był gościnnie.
Smacznego. Dziękujemy.
I zapraszam na jego kanał oczywiście, bo też prowadzi na YouTubie kanał o takim tytule, jak mówiliśmy, czyli Patryk Pasjonat Gier. Zapraszamy serdecznie, pozdrawiamy, ży-
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
życzymy smacznego.
Smacznego.
Ja, ja też życzę smacznego, Patryk, pasjonat gier.
Pa, pa.
Pa, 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 pa.